Dzień dobry, pamiętacie to wideo?
Bo ktoś sobie wiatraki postawił. Zobaczcie, jak to wygląda.
No i będzie migać. U mnie też w domu miga.
Miga.
Pomimo że są tak daleko, to śmiga.
Jesteśmy teraz w domu u pana Macieja Bienierta i jesteśmy kilkaset metrów od wiatraka. Mamy pana Macieja i tutaj kilkaset metrów od jego domu ile wiatraków?
Tu mamy 7 wiatraków w tym miejscu.
I jak się koło tych wiatraków mieszka? Bo to jest najważniejsze pytanie. Ja mieszkam w Szczecinie. Odpowiedź dla ludzi, którzy mieszkają w większych miastach. Jak się mieszka przy samym wiatraku, nawet nie 500 metrów od wiatraka?
Przede wszystkim pierwszy problem jest hałas. Hałas, który mam nadzieję w tle słychać. Drugi problem jest to problem migotania, tak zwany efekt stroboskopowy. No tutaj mocno to ogranicza jakość życia.
I rada dla ludzi, którzy chcą zmieniać prawo i stawiać wiatraki blisko zabudowań. Taka odezwa może bardziej.
No i jest to szkodliwe. Szkodliwe dla mieszkańców, niszczy miejscowości, ogranicza rozbudowę miejscowości. No jest to coś, czego naprawdę nie powinno być tak blisko zabudowań. Energia ma nam służyć, a nie my mamy służyć energii.
Co jest bardzo ważne w tej historii? Pan Maciej Bienert, Macieju, nie jest przeciwnikiem wiatraków, wręcz zawodowo zajmuje się
Projektowaniem różnego rodzaju farm wiatrowych i innych instalacji elektroenergetycznych.
Czyli w czym jest problem?
Problem jest w tym, że wiatraki i cała energetyka, elektroenergetyka musi służyć ludziom, a nie odwrotnie, żebyśmy my służyli i ofiarowali swoje miejscowości, swój standard życia tylko dlatego, że mają powstawać tutaj wiatraki dla jakiejkolwiek ideologii.
Patrzcie, proszę Państwa, mamy wiatrak, a tu mamy dom. I to ile tu jest metrów? No nie wiem, 50? Dom, wiatrak.